Siemano widzowie, my dzisiaj nagrywamy ostatni, ostatni odcinek w evencie z Simpsonów. Dzisiaj, jak widzicie, ze smutku umarł nam Filipek i dzisiaj z nami go nie ma, ale oczywiście nie umarł w sensie, że nie umarł w prawdziwym życiu, tylko można powiedzieć, że nie działają mu serwery, ale dlatego my dzisiaj ostatni raz pożegnamy sobie ten rozdział fajny. No i Jezu! A dobra. Kurde, mi się otwala aplikacja, widzę. Przepraszam. Dobra. Dobra, dobra, <laughs> dobra. Lecimy, dobra. Klikamy graj. I ostatni raz już sobie, sobie pogramy. <laughs> Widzowie, jak widzicie, zostały dwie godziny do godziny zero. Nie przyjmujemy od Filipa siedem zero cztery dwa. Dlatego, że gramy solo. Filip teraz nie mogę przyjąć, bo ja już gram rundę. Dlatego widzowie, zaczynamy sobie już ostatni odcinek z, z rozdziału Simpsonów. I no, i na razie tyle w ogóle. Filip, przywitaj się z widzami. Filip. No widzicie, widzę, taki jest Filip. Yy, także, no. My sobie lecimy. Ej, jesteś tam?
No jestem.
To przywitaj się z widzami.
E, siemanko.
No, dobra, to jednak to wiecie, widzowie. O! Ostatni raz patrzymy na tą mapę w ogóle. Ostatni raz patrzymy na tę mapę. O kurde, ale w ogóle to się jakby, to nie jest ostatnia, ostatnia taka runda, ale jakby można powiedzieć, że przed, przed, przedostatnia czy coś tam, nie? No zobaczcie na to, no kurde, no ta ostatnia, pokażę wam, co jest cała mapa ogólnie w rozdziale Simpsonów. A jeżeli ktoś nie widział poprzedniego odcinka, to można sobie fajnie go zauważyć w ogóle. Dlatego subskrybujcie sobie kanał i ostatni raz patrzymy w ogóle na to. I w ogóle zapomniałem widzowie dodać, że jak polecicie sobie na elektrownię tam, to w ogóle tak skacz, jakby sobie skaczecie, <laughs> skaczecie sobie tak, macie nieskończony taki skok, można powiedzieć, podwójny. Tak jakbyście fiza lali, nie? Rozumią mnie Fortnite'owcy tylko. <laughs> Dlatego, no, tutaj otwieramy sobie wszystko. Widzę, dzisiaj gram na laptopie, dlatego nie będę taki dobry, od razu mówię. Dlatego, no, mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie, nie? Filip, a ty grasz jakąś rundkę teraz?
Mm-mm. Nie.
Filipowi nie działają niestety.
Próbuję, próbuję.
Próbuję. Z- zaraz sprawdzimy. Filip, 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 Filip.
Cisnę.
Ty jesteś... No, to, to... No, jest. Battle Royale Solo A F K. Rzeczywiście coś tam próbujesz. Znaczy, chyba próbujesz, ja nie wiem, czy na pewno. Dobra. O, Polsce widzę... Tam są chyba chłopy, nie? Dokładnie, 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 dokładnie. Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Widziałem go tam. Dobra, tam myślę, że sobie nie pójdziemy, bo tam są chłopy, a na klawiaturze nie jestem taki dobry. Jakby nie uważam się, że za dobrego, nie? Może jestem słaby, może dobry, nie. To już od was zależy. Jakby o, od waszej oceny mojej napadzie. Bo jak widzę, teraz gram na laptopie, widzę, bo nie mam mnie w domu, dlatego no. Oj, poczekajcie, widzę, bo mi zlagowało gierkę. Tutaj mamy konsolę elektrowni. Czy to jest konsoleta, przepraszam, widzę. Ej, nie, to nie jest zlutowane w ogóle. I widzę, wo-, nie wiem, czy wiecie, ale jest taki szejkomat w ogóle. Możecie sobie szejka kupić. O kurde. No nie. Ty? Nie, widzę, co ja robię. Chyba ostatni kill <laughs> w tym sezonie, nie no, żartuję. Ale może nie jest tak źle, ale przynajmniej mam nadzieję, że po prostu dobrze nam pójdzie. Ale widzę, my sobie kupiliśmy to szejka tutaj. Tu w ogóle kupujecie trzy takie szejki, które dają wam taką bieganie nieskończone, chwilowe. Dlatego no, o, kiedyś też były takie w ogóle. Możecie sobie takie. W ogóle to też się, też się rybki kiedyś robiło rybkami. Kurde, był tu chłop, ale nic nie zlutował, tak powiem, o. O, a tu jakiego mamy bota? O, mamy ją, ladę, okej. A można ją sobie wykupić. No to skoro już ostatni jest dzień, to wykupimy sobie ją i po prostu nam będzie pomagać tutaj, nie? Dlatego będzie nam pomagać po prostu już ten ostatni, ostatni w ogóle dzień będzie nam pomagać, nie? Dlatego.
Seba, Seba.
Co, co? No, czemu ty mówisz szeptem?
Dobra, ja się dodam i będę się oglądał.
No dobra, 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 dobra. Już przyjmuję, już przyjąłem. Dobra, widzowie, dlatego myślę, że już możemy sobie na wyprawę <laughs> lecieć.
No.
Ło! Ej, płaszczaka rzuciłem przez przypadek. To widzę, jest płaszczak, jeżeli ktoś nie wie ze starych sezonów. Kiedyś się takie rybki fajnie ogólnie prezentowały. Jakby tak samo są teraz, ale ej, mam nadzieję, że jakby mam wrażenie, przepraszam, że kiedyś te rybki wyglądały jakby inaczej miały kształt tego, jak wyglądają tutaj, nie? Mam takie wrażenie. O, on mi dał tam ammo do pompy. Stary, dzięki, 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 dzięki. Sobie pójdziemy, panie. Oglądasz, Filip?
No, czekaj, cytuję mnie.
Uuu, dał nam prawie trzynaście chyba.
Nie mogę, Seba.
Jak nie możesz, musisz, musisz. A, widzę i wam to pokażę, że macie tutaj taki skok nieskończony. O kurde, to już jest strefa. To musimy po prostu wejść w tą strefę tutaj. O tu.
pięćdziesiąt metrów, dobra, to jest...
No trzeba, nie mogę się oglądać.
Kurde, dobra, to patrzę. O, widzę, widzicie to? O, i wa was zawiało i... Macie taki nieskończony skok, nie? A tutaj już wam się kończy, jak już nie poczujecie tego tutaj, te, tego zapachu z tych kadzideł, który daje wam ten, ten oto piękny dym. O! Ktoś tu nazwali, widzimy. U, on chyba jest dobry? Nie wiem, widzowie, my go pewnie nie zabijamy, przepraszam was, widzowie, że tak myślę, ale... O, ej, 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 ej. Kurde, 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 kurde. Chodź tu, chodź tu. Dobrze, dobrze. Ej, dostał white, bardzo white, mega white. Mega night, mega night, mega night.
Ma dwa H P.
Skąd wiesz ty? Ała!
<laughs> Bo ja go oglądam.
Ej, co? Ała! Jest! Ale fart, ale fart, ale fart, ale fart.
Masz mało H P.
No mam mało H P. To ile mam teraz? I co teraz robię? O!
Skaczesz.
Nie.
I idziesz.
Nie.
Stoisz.
No dobra, weź nie zgaduj, bo wiem, że nie oglądasz mnie. Ale dobrze mi idzie, widzę. Znaczy moim zdaniem dobrze mi idzie na klawiaturze, jak ja nie gram ogólnie na klawiaturze, nie? Dlatego moim zdaniem idzie mi nawet spoko. Ej, widzę, napiszcie, co wolicie, czy klawi- na, na czym wolicie grać, o, klawiatura czy pady. Ja osobiście wolę na padzie grać, bo na klawiaturze po prostu nie umiem grać i od siedmiu prawie lat, czy ośmiu lat, czy nawet dziesięciu lat jestem przyzwyczajony do pada. Do tego...
A dziesięć.
No ile, no gościu. dziesięć lat temu to ty się nawet nie urodziłeś, gościu.
A to od, ro- od Rożka grasz? To od Rożka grasz?
No. No co? Ty to, cię to nawet tutaj nie było jeszcze. dziesięć lat temu.
Ja dopiero...
Ta, ty dopiero będziesz. <laughs> Nadchodzi. Filip nadchodzi, widzowie. Ej, on jest dobry. Jezu, pa... On niby... Ja myślałem, że on nie umie grać na początku. O kurde. No co? Gościu ma problem ewidentny, ty. A, chodź mi, no pomóż mi, bocie, ty. No. No co? Kurde, widzowie, laga miałem, ajajaj, to poczekajcie, widzowie. Sobie tutaj jeszcze pójdziemy. No, kurde. Dobra, widzę, ostatnia już runda w tym sezonie. Ostatnia.
Jak widzicie, musimy wywalić Filipa.
A czemu? Bo chcę się oglądać.
Blitz! Blitz Cup.
Co?
Zaraz y, przyjmę, jak wczytuję mnie do gry. Dobra, widzowie, ostatnia runda. Nadszedł ten czas pożegnać tu nas. Także szkoda po prostu, że kończymy ten sezon. No mi się to jakby tak mało podoba, bo ewidentnie to musieliśmy... W ogóle historię z tym sezonem mamy. Jakby to nie jest jakaś historia, wiecie o co chodzi, nie wiadomo jaka, nie? Ale po prostu ten sezon zawsze będzie zapamiętany na pamiątkę na moim kanale. Na Jacoba pewnie też i tak dalej, nie? Ale bynajmniej postaram się, żeby te gry były zawsze upamiętane z mojego kanału. I te gry postaram się, będę się starał nagrywać. Dlatego no, po prostu to jest bardzo ciekawe. Dobra widzowie, no to i teraz możesz mnie zaprosić.
Dobra, to ty mnie.
Ja cię nie zaproszę, bo jestem w rundzie.
Dobra, przydało mi, przydało mi.
Nie.
Sobie. Bardzo was lubię.